Anna Pokorska, Instytut Socjologii, Katedra Badań nad Nauką i Szkolnictwem Wyższym, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Konferencja Obecne w nauce. Omawialiśmy właśnie kwestię dostępu kobiet do stanowisk zarządczych, czyli rektorskich i prorektorskich na uniwersytetach. Do roku 2020 tych kobiet było zaskakująco mało. Na uniwersytetach tylko dwie kobiety objęły funkcje rektorskie, czyli w ciągu 30 lat tylko trzy kadencje rektorskie były pełnione przez kobiety i po 2020 roku sytuacja diametralnie się zmieniła. 2020 rok był przełomowy. Wybrano aż 12 kobiet na publicznych uczelniach akademickich i dwie kobiety uzyskały stanowisko rektorskie na uniwersytetach. Sytuacja powtórzyła się w kadencji 2024. Znowu mamy dwie kobiety rektorki na uniwersytetach. I powstaje pytanie, skąd ta zmiana? Czy to jest rewolucja, czy to jest przełom, czy to świadczy o tym, że wreszcie polityka równościowa jest implementowana i my realnie zaczynamy osiągać równość powoli, <laughs> ale jest to pierwsza jaskółka zmian, czy przyczyny są inne? Tą sytuację można rozumieć na dwa sposoby. Jako element upowszechnienia pewnych polityk równościowych i wprowadzenia do debaty publicznej dyskusji o równości i w nauce, i w dostępie do stanowisk zarządczych, ale można też sądzić, że wzrost kobiet na stanowiskach rektorskich, ale również na stanowiskach prorektorskich, bo po 2020 roku znacząco więcej kobiet objęło również stanowiska prorektorskie. To też jest nowa sytuacja w nauce, na uniwersytetach. I można sądzić, że ten znaczący wzrost kobiet jest spowodowany przez szersze uwarunkowania, przez szerszy kontekst, przez wejście ustawy 2.0, przez pandemię, z którą mieliśmy do czynienia na początku roku 2020. Ustawa 2.0 wprowadziła nowe kompetencje rektora, zwiększyła jego autonomię, ale zwiększyła jego odpowiedzialność. Działamy więc w zupełnie nowej rzeczywistości. Powoli funkcja rektora zmienia się z typowo symbolicznej na bardziej zarządczą. I ta zmiana uwarunkowań mogła też spowodować wzrost kandydatek na stanowisko rektora, ale też wzrost liczby stanowisk rektorskich obejmowanych przez kobiety.
Małgorzata Niewiadomska-Cudak, profesorka Uniwersytetu Vizja, doktorka habilitowana. Podczas tej ważnej konferencji na temat obecności kobiet w nauce mówiłam o zmianach systemowych, jakie należałoby wprowadzić do nowelizacji ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym. Te zmiany systemowe miałyby dotyczyć między innymi równości w gremiach decyzyjnych uczelni. Pamiętajmy o tym, że ustawa Prawo o szkolnictwie wyższym mówi o misji, którą jest nie tylko podnoszenie jakości kształcenia, ale także kształtowanie postaw obywatelskich. Dlatego tak ważne są przepisy dotyczące równego traktowania. I jeżeli chodzi o te przepisy, to ważne jest, żeby w gremiach decyzyjnych, takich jak Rada Uczelni, Senat czy Państwowa Komisja Akredytacyjna, byli przedstawiciele obu płci. Czyli ważne, aby tam znalazła się płeć niedostatecznie reprezentowana. I mówiłam podczas swojego wystąpienia na temat badań senatów wybranych uczelni, jak kształtuje się liczebność tych senatów i jak ważne są te zmiany systemowe w kontekście płci niedostatecznie reprezentowanej. Mam nadzieję, że będę miała duże wsparcie, jeżeli chodzi o wprowadzenie tych zmian podczas nowelizacji ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym właśnie ze strony koleżanek, które tutaj na tą konferencję dzisiaj przyjechały, a w szczególności Stowarzyszenia Kopernik jest kobietą.